Witam w kolejnym to odcinku Motoznawcy. Z tej strony ja, czyli
Zwykły szon.
Szon? A co to jest szon?
Kurwiszon.
Zanim przejdziemy do odcinka, zobaczcie, że aż około 75% osób, które ogląda nasz kanał, nie subskrybuje. Zaczynam się zastanawiać dlaczego, skoro tyle ciekawych treści można zobaczyć na tym kanale. Serdecznie Was zachęcam do zasubskrybowania.
Koniec imprezy!
Przechodząc do odcinka, do obiegu dostały się nowe auta, Vincent oraz Crower. Co o nich sądzicie? Na pewno oba te pojazdy są ciekawe, budżetową wersją pojazdów uda się nam znaleźć w cenie od 20 do 24 tysięcy dolarów. Oczywiście z góry proponuję wybierać wersje benzynowe tych silników z powodu kompatybilności ich z gazem. Udało mi się przejechać Vincentem zestawem drifterskim poziomu trzeciego. Jeździ się naprawdę ciekawie i daje to dużo frajdy z jazdy. Teraz idziemy w teren. Przenosimy się do garażu. Dziś pośmigamy sobie blistką. Zabieram Was w ciekawe miejsce z również ciekawym pojazdem.
Ty ślepy jesteś, ty, czy co?
Już.
Ty nie umiesz nawet trzymać kamery, a nic nie umiesz.
Przedtem chciałbym jeszcze wspomnieć o moim nowym domu. No, to w środku pierdolnik, jak widać. <laughs> Nic ciekawego. Przejdziemy sobie do łazienki. Też nic ciekawego. No i chyba tyle mogę powiedzieć.
Wyremontujemy wasz dom.
Thank God for my reefer, man.
Jesteśmy już w niebyle jakim miejscu. Jeżeli ktoś poznaje, to baza organizacji. Może ktoś wie jakiej? Tym ciekawym pojazdem będzie oczywiście to, co za mną stoi. BF Injection. Znaleźć możecie go w cenie od nawet 35 do 45 tysięcy.
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chodźmy w teren. Powiem wam, że to auto jeździ bardzo ciekawie. Bardzo dobre amortyzatory, pozwalają nie czuć nawet średniej wielkości dziury na powierzchni. Zróbmy crash test i zobaczymy, na ile to stać.
Ha, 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 ha.
Szon.
Jan.
Lecimy dalej.
Reklama apartu.
Czy wiedziałeś, że Lion Cinema właśnie parę dni temu przejęło Project News? Zachęcamy do pisania podań, jeżeli marzy Ci się kariera w pisaniu artykułów, oczywiście nie za małe pieniądze, podania składamy na forum serwera, do którego link znajdziecie w opisie. Jesteśmy już w naszym ojczystym San Fierro. Ruszamy z projektem do Stratuma. Aktualnie jego silnik to 2.2 benzyna. Z tego co wiem, silnik 2.1 diesel przy EQ V4 oraz Turbo V5 rozpędza ten pojazd do 240 km na godzinę. Ten Stratek leci na turbo wraz z EQ poziomu niższego, co kurwa? 244 km na godzinę. Przy zalanej 98 oczywiście.
Zalejesz mi trzy dychy?
Benzyny dla kurwiszona.
Werwę, werwę, panie, werwę.
Przejdźmy do tej bestii. Jak widać, Potrafi zdążył już wyklepać auto, a nawet nieco dodać. Manana aktualnie posiada EQ V4 oraz program na 1000 punktów. Następną propozycją dla Was, subskrybenci oraz nowe osoby, które zasubskrybują kanał Lion Cinema i zostawią łapeczkę pod tym odcinkiem, mają szansę na wygranie klucza do Boxville na weekend. Wystarczy jedynie, że napiszesz komentarz JM Trans. Auto oczywiście musi zostać naprawione i zatankowane w przechowywalni, lecz co zarobicie przez weekend, to wasze. Na koniec, motoznawcy, chcielibyśmy poinformować, że Lion Cinema startuje z nową serią pod nazwą Stop Ham. Jeśli byłeś świadkiem chamskiego zachowania na drogach San Andreas i nagrałeś to, wyślij nagranie na Discordzie. Strogonow, hashtag 7190. Siemaneczko.
Znowu wysadzili mi dom, bim bom, a ja wkurzam się, bo ten dom budowałem miesiącami, ami, ami.